Dobry wieczór. Zdecydowanie mam ogłoszenie na początek, ponieważ jeżeli ktoś chce wystąpić w filmie publicznym pod nie swoim imieniem, bardzo proszę wymyślać sobie to imię, bo ja już mam ograniczoną liczbę imion, które jestem w stanie wytworzyć w swoim umyśle, ponieważ wróżę cały czas i robię też inne rzeczy i nie mam głowy do imion. Mogłabym nazwać wszystkich Kasią albo, nie wiem, Tomkiem, ale tak jakby to jest nudne. Więc pozdrawiam wszystkie Kasie i wszystkich Tomków. Uwielbiam Was. Kasandra pyta o... Kasandra w ogóle zadała pytanie, czy on jest dupkiem. Więc tak jakby... Kasandro, jeżeli w ogóle zastanawiasz się nad tym, to znaczy, że jest. <laughs> Nie wiem, co to jest za pytanie, ale dobrze, niech karty po prostu odpowiedzą na to, czy on jest dupkiem, ale jeżeli w ogóle coś się pojawia, to jest dupkiem i ja tak jakby dupek będzie dupkiem, no. Kasandra pyta, czy on, jakiś taki on, że nie mogę się tak energetycznie połączyć z nim. Coś, co może jest jakiś cichociemny. Five of Pentacles w odwrocie. Nie dość, że dupkiem, to jeszcze biednym dupkiem. To jest karta bidy. Bezdomność. Bezdomnym, biednym dupkiem. Kasandra, zastanów się, u kogo pytasz. Przeczytajmy. Przeczytajmy kartę. Piątka pentakli. W ogóle skorzystając z okazji, nauka tarot, hashtag nauka tarota. Piątki w tarocie to są w ogóle takie karty, jakby to powiedzieć, problematyczne. W sensie piątki w ogóle są jakby niefajne. Czwórki są takimi stagnacyjnymi kartami, piątki są niefajne, szóstki to już są takie karty, karta ulga tak zwana. W sensie po takiej przykrej piątce nadchodzi taka karta ulga. I no piątka w wielkim skrócie. Piątka pentakli to jest raczej taka karta biedy, piątka pucharów no to jest kryzys emocjonalny. Smutek, rozpacz, strata. Piątka mieczy to jest nie fair zagrania, nie fair zagrywki, takie zwycięstwo czyimś kosztem, takie Not fair play, takie wbijanie komuś szpilek, passive aggressive, takie zachowania. Co nam jeszcze zostało? Piątka buław. Piątka buław to jest konflikt generalnie. Konflikt, konflikt z ludźmi, konflikt, konflikt wewnętrzny, konflikt ogólnie, ogólnie konflikt. To taka mała dygresja na temat piątek. Mając takie ambitne pytanie od Kasandry, możemy skorzystać z tego nagrania i dowiedzieć się czegoś o piątkach. Wyszła w odwrocie ta piątka, czytamy, patrzymy na piękną piątkę. On this card we see a woman standing in a cold, snowy landscape. A long journey has taken all her energy and she feels exhausted and depleted. Her hair has turned into a dark, knobby branches. A to włosy, patrzcie. Knobby branches and her wire dress displays her inner emptiness. Nie dość, że dupek, to jeszcze pusty w środku, rozumiesz, dupek. Her inner emptiness. The thorny rose in her hands, which is sinking into a hole in the ground, symbolizes her painful loss and poverty. Five windows above her are shining their warm, welcoming light. They are symbols of hope and spiritual support. However, in her despair, she does not see the help that is available and therefore goes on her desperate journey alone. Smutne. Upright meaning, loss, poverty, hard times, misfortune, ill health, struggles, reverse meaning, recovery, vitality, stamina, strength, resilience. Zostaw dupka, będzie stamina i resilience, a dupek jest po prostu Kasandra, no jakby nie wiem, co mam ci odpowiedzieć, no. Jest dupek, jest dupkiem, więc nie pytaj o to kart. Nie pytaj kart o takie rzeczy. Karty pytaj, co zrobić, żeby nie przyciągać dupków, albo nie wybierać dupków, albo dać nauczkę dupkom. To już wchodzimy w czarną magię. Odezwij się na priv.